Siema, witamy w kolejnym odcinku na kanale Z Dawidem na ryby.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy na rzeczce, jak zawsze w sumie o tej porze roku. E, niezmiennie pstrągi, ale dzisiaj inne pstrągi. Naszym celem będą pstrągi tęczowe. E, w rzekach naszych polskich one są dość niespotykane, rzadko się zdarzają. E, no ale wiemy tutaj z pewnych źródeł, że są, zresztą mieliśmy już okazję niejednego złowić. Dlatego mam nadzieję, że ten odcinek fajnie wypali w poszukiwaniu pstrąga tęczowego. Atakujemy.
Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.
Aha.
Szczupak.
Szczupak?
Szczupak.
Co ty gadasz?
O, no, trzy razy mi się zrobił.
No, to dawaj go.
Jeden mój przynętę.
Jakiej wielkości mniej więcej?
czterdzieści pięć, czterdzieści.
No to ładny już.
Tu się schował.
Jak to był pstrąg, to ładna ryba.
Jest.
Szczupak rzeczywiście. Ale jaja. Niesamowite.
Co?
Niesamowite. Rzeczywiście to był szczupak. Kamil przed chwilą powiedział, że miał wyjście do Twitcha. Ja mówię, no to rzucaj. Ale wspomniał, że to chyba szczupak. No i rzeczywiście, ma niewielkiego szczupaka na kiju. Ryba jest malutka, bo ile tam, trzydzieści pięć centymetrów. Ale szczupak z górskiej rzeki. Powinien być chyba zabity, ale sorry, no nie będziemy zabijać szczupaka trzydzieści centymetrów. Tym bardziej w okresie ochronnym. Ale nie wiem, jak to sankcjonują przepisy. Czy jest jakiś zapis, że trzeba zabić szczupaka z górskiej rzeki? Wydaje mi się, że tutaj tego nie ma.
Ostatnio widziałem, to że chyba jest, to nie?
Tutaj jest taki zapis?
Nie wiem czy tu, ale że ogólnie jest.
Gdzieś jest, ale tutaj nie kojarzę czegoś takiego.
No.
Ładny mi wyszedł. No. Nie wiem, nie wiem.
Tak, ładny.
No piękny jest, dlatego też fajnie. Weź też swoim zrób. Ale właśnie śliczniutki.
No, ładniutki.
I zobaczcie. Taki rzeczny pstrąg tęczowy. To jest oczywiście uciekinier ze stawu, ale dał kawałek fajnej walki. No i cel wypełniony. Było wcześniej kilka branek, ale nie wciętych. Zobaczmy, ile ma. Z czystej ciekawości.
trzydzieści osiem około. Dobra, niech wraca. Dyskusyjna sprawa z tym wypuszczaniem, ale ja mimo wszystko go wypuszczę. Oczywiście tęczak nie jest rodzimym gatunkiem w naszych wodach, ale myślę, że w tej rzece wielkiego spustoszenia nie zrobi. On i tak się nie wytrze, a da frajdę może kolejnemu wędkarzowi. Kamil powiedział, że jak mam pływającego woblera, to żeby tam zejść. No i mamy to. Tym razem potokowiec. Nieduży. Wezmę go w podbierak, żeby go nie chwytać dłonią i puszczamy rybkę. Bardzo głęboko łyknął. Ale bez zadziorki, więc powinno łatwo wyjść. Dodatkowo kotwica złamana. Dobra, i niech wraca. Zmieniamy odcinek. Na pierwszym odcinku, na którym najbardziej liczyliśmy, no nie było tak, jak sobie wyobrażałem. Myślałem, że te paszoki będą się pokazywały w miarę regularnie, a to dopiero druga część rzeki jakkolwiek odpaliła rybkami. Na pierwszej było fatalnie, chyba dwa brania u mnie, dwa u Kamila, plus po małym pstrążku. No i cóż, teraz atakujemy kolejny rejon. Tutaj też Kamil mówi, że ryby są. Ja tutaj nie byłem, on natomiast już miał dwie sytuacje, kiedy łowił, więc trzymamy kciuki, że ma rację, atakujemy. Albo weź to podbierz go. Podbierz, podbierz, podbierz. To będzie łatwiej.
Może się uda dwa w jednym zrobić.
Mogę? To ci tego żyłkę podam.
O tak?
Tak, no.
No to pakuj.
Nie. Uła.
<laughs> Dawaj, trzymaj, bo się wpakuję zaraz do wody.
Słuchajcie.
<laughs>
Niesamowita akcja z tą rybą. Naprawdę mega sprawa, ponieważ Kamilowi...
Oj, czekaj, czekaj.
<laughs> Kamil zaraz padnie do wody.
Ukułem się pokrzywo.
Kamilowi ta ryba wylazła spod korzenia do woblera. Następnie rzucaliśmy, gdzieś tam się pokazała, nie chciała. Widzieliśmy, że uciekła pod drugi korzeń. Wstawiłem robaka dosłownie na wysokość wędki i nagle czuję bu, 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 kotłuje coś na kiju. No i mamy go. To jest dobre czterdzieści centymetrów pięknego tęczaka. Zaraz wam pokażemy. Zobaczcie tę rybę. Piękny tęczak. Zobaczmy, ile ma centymetrów. Ale obstawiam, że około czterdziestu.
czterdzieści jeden i pół, zobaczysz.
Kamil tutaj na zawodach złowił czterdzieści jeden i pół z tego miejsca, a ta ryba może być tą samą rybą.
<laughs>
No to jest, to jest niespełna czterdzieści jeden. No czterdzieści jeden takie. Więc no pół centymetra różnicy może być. Wypuszczamy go. Odpiąłeś? Nie odpiąłeś.
Nie, już.
Do swojego wezmę. Nie, spokojnie.
No to weź do swojego.
Do swojego wezmę. I idziemy go wypuścić. Sporo radochy. Tym bardziej, że naprawdę ciekawy sposób wziął. Spójrzcie, to co wam mówiłem. Ryba Kamila wyszła stamtąd. Zaatakowała mu wopka. Pobawiliśmy się chwilę w tym miejscu, kombinowaliśmy przynętami, nie chciała nic. W pewnym momencie zaczęliśmy, jak przefrunęła pod ten korzeń. Wstawiłem dosłownie na długość wędki przynętę i nagle bum, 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 siedzi. Niesamowita akcja. Rzadko spotykana sytuacja, tym bardziej, że widzieliśmy ewidentnie, jak ta ryba tu szła. No i mamy to. Piękny, rzeczny paszok. O kurde, ale siła. Tylko przynęta wpadła do wody.
Mogę sprawdzić? Mogę.
Czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Ale siła. Dawaj. <laughs> Haha, jest. Ależ pięknie. Kurde, no tego to się nie spodziewałem.
No powiem ci, że ja też.
Ale siła. Piękny, kolejny piękny paszok. Zobaczcie te ryby. Naprawdę, no z akwarium te ryby by bawiły, ale tutaj to one naprawdę cieszą. Sprawdzimy, ile ma, bo ten może być lepszy. Oj, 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 leż. Ten jest lepszy.
No.
czterdzieści jeden i pół, czyli to jest zawodnicza ryba Kamila.
Ty, no, ale porównamy, no bo serio, bo powiem ci, że może być.
No to nagraj go z tej strony, to sobie porównasz po fotkach.
No. Dobra.
A ja jeszcze go przerzucę. Będzie, Kamil będzie liczył kropki. Idziemy go puścić.
U.
Pięknie, jeszcze machnął ogonem.
Ładnie.
Za dużo tych ryb dzisiaj masz.
I to już niestety koniec tego wędkowania. Dzisiaj mieliśmy bardzo mało czasu, zaledwie sześć godzin łowienia, jednak wynik, tak jak dla mnie, niezwykle pozytywny. Trzy bardzo ładne pstrągi tęczowe, dodatkowo trzy potoki, co prawda małe potoki, których nawet nie zawsze <laughs> miałem możliwość nagrania, ale zabawa rewelacyjna. Nie spodziewałem się, że taki rzeczny paszok może mieć tyle siły. Wypowiedzcie się w komentarzach, co uważacie o wypuszczaniu pstrąga tęczowego do rzeki. Czy powinienem go zabrać, czy raczej postąpić tak, jak zrobiłem. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Hej!